Siemanko, z tej strony Kala. Witam was w kolejnym odcinku w Glaniakach przez Minecrafta. No, jak widzicie, jesteśmy w naszej grocie. Jeszcze łóżka nie mamy. Jeszcze się nie wybrałam na owce. Aha, a tam trwa balanga. Dobra, nie wiem. Chcemy ryzykować? Jak to mówią, raz kozie śmierć, tak? A, no w sumie blisko respawn. Będzie dobrze, chyba. No, w ogóle jestem zdziwiona. Dzisiaj aż tak bardzo nie muli. O, czyżby wschód czy zachód? Ja jeszcze nie ogarniałam, a ogórki. No, ale dobrze. W końcu wymyśliłam, że przecież w końcu po co mam iść na owce, skoro tutaj mam wełnę. To całkowicie, no, można powiedzieć, auć. Coś mnie... <laughs> Czy nie coś, tylko creeper mnie zaszedł od tyłu był. Auć. No ale cóż, trzeba żyć z creeperami, takie życie. Ua. Dobra, tego się tu nie spodziewałam. Cicho, krowa. Właśnie tam. W ogóle, co tam u was, co? Ja dzisiaj byłam biegać w akcji Biegamy dla Jasia. Zbieramy kasę na leczenie pewnego chłopca z naszej wsi. No, całkiem sympatycznie. Zapraszam was, jeżeli macie odrobinę czasu. No. W ogóle spodziewałam się od was hejtów po wrzuceniu mojego pierwszego filmiku. A tu no, jestem pozytywnie zdziwiona. Jak na razie zero hejtów. A, krówki, krówki, co mi po krowach? Coś w sumie? A, brakuje mi jednej skóry do butów. Ej, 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 it's a joke? I zrobimy sobie buty. <laughs> Tak, zacisz na mieście.
A jak skórzane buty? No to oczywiście czarne. Może w ogóle tutaj trochę dźwięku. Fail. Cóż. Udajmy, że tego nikt nie widział. Okej. Tego nie było. No tak. No, bo kiedy podczas nocy wybrałam się na którąś z krów, jak widać na kałamarnicę, ale jakoś... O, grzybki można zebrać. Ale jakoś chyba nie do końca ogarnęłam, że już mam gotowe buty. Ale cóż. Tylko Kala może być tak tępa. No, ogólnie... Cel tej serii? Bliżej nieokreślony. Myślę, że sukcesem będzie, jeżeli w ogóle uda mi się przeżyć jakoś taką wyprawę do piekła w trybie gry hardcore. Co sobie na to? Wiem, że to żaden wyczyn jak dla większości z was. Ale od czegoś trzeba zacząć, nie? Jeszcze gdzieś parę jajek, trochę trzciny. Trzcina, nie wiem jak jest. Chrząszcz brzmi w trzcinie. Trzcinie. Dobra, tak teraz moja rozkmina odcinka, czy jest trzcinie, czy trzci... Tfu! Trzcinie czy trzcinie?
Co by tu jeszcze... Krowo, chodź tu. Chodź tu. Ja chcę ci tylko pogłaskać. Odnoszę dziwne wrażenie, że ta krowa się sama zabiła. Nie wiem dlaczego, jakoś tak mi się wydawało, że jej nie walnęłam. Góry, góry. O, kurczak. Masz parę jajek. Co? Byłabym wdzięczna. Jak nie jajka, to wiecie. Pod siekierkę. W zasadzie to pod mieczyk. Ty, ale mam nasionka, możecie iść za mną. Pójdziesz ze mną? Pójdziesz? No to chodź. Idziesz? Dobry kurczak. O, i kolejny. Au. Ej. O, poszły sobie. No nic. My idziemy dalej. Myślę, że na razie, cóż, no może, nie wiem, zbierzemy trochę kobla, drewna, zamieszkamy sobie w jakiejś fajnej skale, a potem, potem szukamy diaksów. Też w sumie, no najpierw by się przydało żelazo, ale diaksy też mogą być, nie? Fu. Nie wiem, czy to u was słychać, ale no, u mnie za oknem ćwierka jakiś ptak na drzewie. Już mnie to stosunkowo zaczyna denerwować. Tam też nic nie ma. O, wiem, co trzeba znaleźć. Kakałko. No, kakałko dobre jest.
Nie wiem w ogóle jak wy, ale ja strasznie nie lubię dżungli. Są takie, no, takie dziwne. Nie lubię też ścinać ogromnych drzew. Ile węgla. Prawie normalnie, prawie jak na Śląsku. Tylko że tu u nas nie ma dżungli, chyba. Chociaż w sumie, w co po niektórych szkołach. Co nie, Lina? Taka dżungla dobra jest. <laughs> No kurczę, jak zwykle nie zapisałam sobie. Nie popatrzyłam, od kiedy nagrywam. I życie znowu będzie mi się wgrywał filmik całą noc. Tak. W pierwszej wersji, jak próbowałam wrzucić pierwszy odcinek. No, 22 godziny. Sam miód. Ale cóż. O właśnie, dzięki cudownym poradom Liny i innych kolegów udało mi się zejść do 8 godzin, a nie do z 22. O. Co jest? Serio? No, jak widzieliście, wywaliło mnie z gry, a jako że YouTube ma limity czasowe filmików, filmik na tym dzisiaj skończymy. No, to cześć.